Widziałem do druku na baterię taką wtyczkę, na wtyczkę balansującą, by nie ucięło. Wiesz co, ja to robię zazwyczaj tak. Ostatnia już rzecz i kończymy. Widzicie, to, to wy mnie zagadujecie, a potem, potem muszę się tłumaczyć, że to tyle czasu tutaj siedzę. Zagadujecie mnie, po prostu zagadujecie mnie. O, Jewa Sywok przyszedł, spóźniony na sam koniec, pewnie. Najlepiej tak na sam koniec. <laughs> I cyberskoczek, siemanko. Yy, dobra. I wygląda to tak, że słuchajcie, jak ja wpinam tu baterię, to to wiadomo sobie lata, nie? Dynda sobie gdzie chce. Robimy to tak, że wpinamy to po prostu pod drugi pasek, zaciągamy i balancer nam nie dynda. Także jest wtedy spoko. Ja to na każdym dronie dokładnie tak robię i to jest sprawdzony sposób. Już kiedyś raz rozwaliłem wtyczkę, także się nauczyłem, żeby to zapinać. Jedna lekcja nauki wystarczyła.